W samym sercu naszej gospodarki toczy się, no cóż, fundamentalny konflikt. Z jednej strony mamy siłę, która daje nam coraz więcej za coraz mniej, a z drugiej system, który, żeby w ogóle przetrwać, musi stawać się coraz droższy. To jest właśnie to zderzenie dwóch światów, o którym opowiada Jeff Booth. I dzisiaj spróbujemy to dogłębnie przeanalizować.
Okej, wejdźmy w to głębiej. To jest to zasadnicze pytanie, które stawia Booth. Co, jeśli cały system, w którym wszyscy funkcjonujemy, jest tak naprawdę zbudowany na fundamencie, który pęka? Pęka pod naporem dwóch sił, które ciągną go w kompletnie przeciwnych kierunkach. Zrozumienie tego napięcia to jest absolutny klucz do całej tej analizy.
Spójrzmy na te dwa fakty zestawione obok siebie. Fakt pierwszy. Technologia z samej swojej natury obniża ceny. Daje nam więcej za mniej. Fakt drugi. Nasz system finansowy, żeby w ogóle istnieć, wymaga, aby ceny stale rosły. Te dwie siły są, cóż, są nie do pogodzenia. I to one tworzą to ogromne, fundamentalne napięcie w całej globalnej gospodarce.
I tu dochodzimy do absolutnej podstawy myślenia Jeffa Bootha. On mówi wprost. Naturalnym stanem wolnego rynku jest deflacja. Pomyślmy o tym przez chwilę. Kiedy firmy ze sobą konkurują, to żeby przyciągnąć klienta, muszą oferować coraz lepsze produkty za coraz niższą cenę. W przeciwnym razie pójdziemy do kogoś innego, prawda? I właśnie ta presja, zdaniem Bootha, to jest ten naturalny stan rzeczy. To jest po prostu fakt.
A teraz przeanalizujmy ten pierwszy świat, tę, jak to nazwaliśmy, inflacyjną maszynę. System, w którym żyjemy na co dzień.
Otóż nasz system finansowy opiera się na kredycie. Ale co to tak naprawdę znaczy? Znaczy to, że pieniądz nie istnieje, dopóki ktoś nie weźmie pożyczki. Banki nie pożyczają pieniędzy, które już gdzieś leżą w skarbcu. One dosłownie tworzą nowe pieniądze w momencie udzielania kredytu. Zobaczmy, jak ten proces wygląda krok po kroku. Ktoś składa wniosek o pożyczkę w banku. Bank tworzy te pieniądze, można powiedzieć, z niczego. Ale jest tu jeden kluczowy haczyk. Ten nowy pieniądz musi zostać spłacony razem z odsetkami. A to oznacza, że w systemie musi ciągle przybywać pieniędzy, żeby móc spłacić te wszystkie stare długi. Bez tego wiecznego wzrostu cała ta konstrukcja po prostu by się zawaliła.
I właśnie dlatego w tym systemie deflacja jest wrogiem publicznym numer jeden. Gdyby ceny zaczęły spadać, cały ten gmach zbudowany na długu po prostu by runął. Wartość długów stałaby się niemożliwa do spłacenia w świecie, gdzie wszystko inne tanieje.
A jaka jest skala tego wszystkiego? Zobaczmy. Tylko między 1999 a 2019 rokiem na świecie stworzono 185 bilionów dolarów nowego długu.
To jest liczba, którą naprawdę trudno sobie nawet wyobrazić.
I ten wykres genialnie to ilustruje. Żeby wygenerować 46 bilionów dolarów wzrostu PKB, system musiał stworzyć aż 185 bilionów dolarów nowego długu. To pokazuje, jak potwornie niewydajna stała się ta maszyna. Potrzebuje coraz więcej i więcej paliwa w postaci długu, żeby uzyskać coraz mniejszy efekt w postaci realnego wzrostu.
A więc jaki jest ostateczny wniosek? System ten, można powiedzieć, wykładniczo przejmuje całą naszą produktywność. Każda korzyść, którą daje nam postęp technologiczny, jest natychmiast pochłaniana przez tę rosnącą w nieskończoność górę długu.
Dobrze, a teraz przejdźmy do tego drugiego świata. Zobaczmy, jak działa ta przeciwstawna siła, czyli deflacyjny silnik technologii.
Na prawdziwie wolnym rynku, żeby wygrać, trzeba oferować więcej za mniej. Nie ma innej opcji. Inaczej klienci pójdą do konkurencji. A technologia sprawia, że ten proces staje się wykładniczy, że przyspiesza w absolutnie niewiarygodnym tempie.
Weźmy prosty przykład. Kalkulator. Pamiętacie? W latach 70. to było drogie, fizyczne urządzenie. Potem, w latach 2000 stał się płatną aplikacją na telefon. A dzisiaj? Dzisiaj to darmowa funkcja w każdym, absolutnie każdym smartfonie. Ta sama wartość, której cena spadła praktycznie do zera. To jest właśnie ta deflacyjna siła technologii w akcji.
Booth tłumaczy to prostym prawem ekonomicznym. Ceny na wolnym rynku zawsze dążą do krańcowego kosztu produkcji. Innymi słowy, cena produktu z czasem zbliża się do kosztu wytworzenia jednej dodatkowej sztuki. I teraz pytanie, jaki jest koszt skopiowania oprogramowania? Prawie zerowy. Dlatego jego cena ostatecznie też dąży do zera.
I to porównanie doskonale pokazuje tę fundamentalną różnicę. W świecie inflacji wartość jest z nas wiecznie wysysana przez rosnące ceny, przez rosnące koszty życia. A w świecie deflacji, napędzanym przez technologię, zyskujemy coraz więcej wartości, bo za te same pieniądze możemy mieć coraz więcej.
No dobrze, to czy istnieje jakieś połączenie, jakiś most między tymi dwoma kompletnie różnymi światami? Booth sugeruje, że tak i nazywa to zaworem bezpieczeństwa.
I tu, proszę Państwa, dochodzimy do sedna problemu. Skoro technologia naturalnie prowadzi do deflacji, a nasz obecny system finansowy nie jest w stanie jej znieść, to jak zbudować coś, co się nie zawali? Jak w ogóle pogodzić te dwa światy?
Odpowiedzią według Bootha jest system, który działa według zupełnie innych zasad. Po pierwsze, musi być zdecentralizowany, żeby nikt nie mógł nim sterować. Musi być otwarty dla każdego i co najważniejsze, jego podaż musi być stała i niezmienna. W przeciwieństwie do tradycyjnych pieniędzy, które można drukować bez końca. Te wszystkie właściwości, zdaniem autora, posiada Bitcoin, co czyni go doskonałym odzwierciedleniem prawdziwie wolnego rynku.
Ale tutaj kluczowe jest to, żeby zrozumieć, że nie mówimy o kolejnej technologii, mówimy o protokole. Czymś takim jak TCP/IP dla internetu. To jest stabilna, fundamentalna warstwa, na której dopiero można budować zupełnie nowy system finansowy.
Booth przewiduje też reakcję starego systemu. No bo pomyślmy, jeśli nie można czegoś zniszczyć, to jaki jest następny logiczny krok? Oczywiście próba przejęcia, próba wchłonięcia tego do własnych, starych struktur.
I ta próba przejęcia według niego przybiera formę tak zwanego papierowego bitcoina. Chodzi o produkty finansowe, które dają ekspozycję na cenę, ale nie pozwalają trzymać własnych kluczy. To jest pułapka, która ma nas zatrzymać w starym, centralnie kontrolowanym systemie.
Ostatecznie więc to wszystko sprowadza się do wyboru, fundamentalnego wyboru, na którym z tych dwóch tak skrajnie różnych systemów zdecydujemy się budować naszą przyszłość.
I na koniec Booth sprowadza tę całą skomplikowaną tezę do czegoś bardzo osobistego, bardzo ludzkiego. Mówi, że tu nie chodzi tylko o pieniądze, tu chodzi o stworzenie lepszego świata dla przyszłych pokoleń.
To pozostawia nas z niezwykle prowokującym pytaniem. Skoro nasze pieniądze są jak zniekształcająca soczewka, przez którą patrzymy na świat, to czego jeszcze przez ich pryzmat nie jesteśmy w stanie dostrzec wyraźnie?